O, rapuj to jeszcze raz! Rapuj to jeszcze Nie raz! Tu Tylko bez. Y... bez twarzy? Dobra. Tylko to, to, to. się potem zamarzy. Tak. Nie chce mi się. No, rapuj, rapuj. No ja jestem taki babik. Jestem taki z też! Aha. Ale ja Mama mia. Ja to zapłacę? Ile? Zero groszy! Tak, masz w sumie rację. Tak, że nie no. Groszy możesz mu nie dawać. Możesz mu dać na przykład stówkę, nie? On zależy, no, no, zero no, groszy. Na swoje konto